Witajcie drodzy widzowie i moi subskrybenci w nowym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii. Z góry przepraszam, że przez jakiś czas nie publikowałem żadnych materiałów, no ale miałem po prostu kryzys zdrowotny, który musiałem przezwyciężyć, co zabrało mi sporo czasu i energii. Ale jestem znów z wami i dzisiaj mam dla was solidną dawkę wiadomości z Wielkiej Brytanii. Oczywiście jak zwykle zapraszam do subskrypcji, polubienia dzisiejszego odcinka, pozostawienia komentarza i podania mojego materiału dalej, tak aby jak najwięcej osób mogło mnie obejrzeć. Zaczniemy od tego, że rząd brytyjski nie jest w stanie spełnić obietnic przedwyborczych, a jednym z powodów jest mniejsza liczba wykwalifikowanych pracowników z zagranicy, w tym w dużej mierze z Polski. Jak informuje The Standard, ambitny plan budowy nowych mieszkań może napotkać poważne przeszkody. Rząd zapowiedział stworzenie półtora miliona nowych domów w ciągu obecnej kadencji parlamentu, jednak eksperci ostrzegają, że brakuje wykwalifikowanych pracowników budowlanych. Rząd przyznaje, że sektor budowlany zmaga się z niedoborem siły roboczej, co może znacząco spowolnić realizację planu. Problemy wynikają z wieloletnich zaniedbań w szkoleniu specjalistów. Minister do spraw umiejętności Jackie Smith zwróciła uwagę, że obecna sytuacja jest wynikiem wcześniejszych zaniedbań w systemie kształcenia zawodowego. Jej zdaniem konieczne jest pilne zwiększenie liczby osób zdobywających kwalifikacje budowlane, aby sprostać rosnącemu zapotrzebowaniu na pracowników. Brexit oczywiście pogłębił niedobory siły roboczej. Sektor budowlany w Wielkiej Brytanii od lat opierał się na pracownikach z Europy Środkowo-Wschodniej, w tym również z Polski. Po wyjściu kraju z Unii Europejskiej wielu specjalistów, takich jak murarze, hydraulicy czy stolarze, opuściło rynek brytyjski, co negatywnie wpłynęło na możliwości realizacji nowych projektów budowlanych. Dane pokazują, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku oddano do użytku sto dwadzieścia cztery tysiące sto czterdzieści cztery nowe mieszkania, co oznacza spadek o siedem procent w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mimo że liczba zgłoszonych do budowy domów utrzymała się na podobnym poziomie jak rok wcześniej, sektor zmaga się z rosnącymi kosztami oraz problemami z dostępnością materiałów i siły roboczej. Podczas gdy sektor prywatny odnotował wzrost rejestracji nowych inwestycji o jedenaście procent, budownictwo komunalne i mieszkaniowe dla osób o niższych dochodach ucierpiało najbardziej. Liczba zgłoszonych projektów spadła aż o osiemnaście procent. Problemy finansowe związane z modernizacją istniejących budynków ograniczyły możliwości inwestycyjne wielu firm i samorządów. Władze planują przeklasyfikować niektóre obszary zielone, co pozwoli na ich przeznaczenie pod budowę. Ponadto wprowadzone mają zostać zmiany w procedurach prawnych, które ułatwią transakcje na rynku nieruchomości i przyspieszą proces zakupu domów. Dziesiątki tysięcy beneficjentów otrzyma rekompensaty finansowe od rządu brytyjskiego w związku ze źle przeprowadzonymi zmianami systemowymi. Brytyjskie Ministerstwo Pracy i Emerytur zapowiedziało wypłaty odszkodowań dla tysięcy osób pobierających świadczenia socjalne. Decyzja ta wynika z przegranych przez rząd batalii sądowych, które wykazały, że niektórzy beneficjenci systemu Universal Credit doświadczyli strat finansowych, na które instytucje państwowe nie zareagowały odpowiednio. Program rekompensat ma zostać zakończony do sierpnia tego roku. Sprawa dotyczy osób, które wcześniej pobierały benefity, które później weszły w skład Universal Credit i straciły dostęp do dodatków związanych z niepełnosprawnością po przejściu na nowy system. Ministerstwo zostało zobowiązane do przywrócenia środków tym osobom, a kwoty rekompensat mogą sięgać nawet pięciu tysięcy funtów na osobę. Problem ten wyszedł na jaw po wyrokach Wysokiego Trybunału w latach dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym, które wykazały, że nowy system nie zapewnił dostatecznej ochrony finansowej dla niektórych beneficjentów. Po przegranej apelacji w dwa tysiące dwudziestym roku ministerstwo zostało zmuszone do opracowania systemu kompensacyjnego. Średnie straty finansowe wynikające z braku ochrony wynosiły około sto osiemdziesiąt funtów miesięcznie. Neil Couling, jeden z czołowych urzędników odpowiedzialnych za Universal Credit, potwierdził, że wypłaty obejmą trzy grupy beneficjentów. Pierwsza to osoby, które nadal pobierają Universal Credit i są uprawnione do dodatkowych środków od dwa tysiące dwudziestego roku. Druga obejmuje tych, którzy powinni otrzymywać rekompensaty za lata dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia, a trzecia to byli beneficjenci, którzy już nie otrzymują Universal Credit, ale nadal mają prawo do wyrównania strat. W pierwszej grupie znajduje się około trzydzieści pięć tysięcy osób, które mogą liczyć na najszybsze wypłaty, ponieważ ich dane są przechowywane w systemie cyfrowym. Druga liczba liczy piętnaście tysięcy osób, a ta ostatnia, trzecia, około siedem tysięcy. Premier Wielkiej Brytanii jest gotowy do wysłania swoich żołnierzy na Ukrainę jako gwaranta bezpieczeństwa w Europie. Brytyjski lider jest zdania, że taki ruch jest niezbędny po zakończeniu wojny, by powstrzymać ewentualne dalsze podboje Rosjan. Według premiera stabilizacja regionu po zakończeniu wojny będzie kluczowa dla zapobiegania kolejnym agresywnym ruchom Rosjan. Starmer podkreślił, że jakiekolwiek działania militarne muszą być przemyślane i zgodne z długofalowymi interesami Wielkiej Brytanii i całej Europy. Brytyjski rząd prowadzi konsultacje z europejskimi przywódcami na temat dalszego wsparcia dla Ukrainy.
Londyn sygnalizuje, że gotów jest zaangażować się nie tylko w dostawy sprzętu wojskowego, ale także w potencjalne misje stabilizacyjne. Jednak eksperci ostrzegają, że obecne zdolności operacyjne brytyjskiej armii mogą okazać się niewystarczające do prowadzenia długoterminowej misji pokojowej. Były szef brytyjskiej armii Richard Dannatt zwrócił uwagę, że wieloletnie cięcia w wydatkach na wojsko osłabiły zdolność Zjednoczonego Królestwa do prowadzenia dużych operacji lądowych. Podkreślił on, że zaangażowanie tysięcy żołnierzy wymagałoby znacznego zwiększenia budżetu obronnego. Obecnie Wielka Brytania przeznacza na obronność dwa przecinek trzy P K B, ale premier Starmer deklaruje, że poziom ten zostanie podniesiony do dwóch i pół procent. Kluczową kwestią pozostaje przyszłość Ukrainy w NATO. Starmer i inni europejscy liderzy uznają, że jej członkostwo w sojuszu powinno być nieodwracalnym procesem, który zwiększy stabilność całego regionu. NATO debatuje obecnie nad zwiększeniem wydatków na obronność, a niektóre państwa, w tym Polska i kraje bałtyckie, apelują o podniesienie minimalnego progu finansowania armii do poziomu pomiędzy trzy a pięć procent P K B. Więźniowie w Szkocji będą teraz przedwcześnie wypuszczani na wolność zgodnie z nowym programem, który będzie przywracał część przestępców do społeczeństwa w ramach robienia miejsca w zakładach karnych. Przeludnienie szkockich więzień stało się jednym z największych wyzwań systemu penitencjarnego. Aby zmniejszyć liczbę osadzonych, podjęto decyzję o wcześniejszym zwalnianiu skazanych odbywających krótkie wyroki. Program ten obejmie ponad trzysta dziewięćdziesiąt osób, które spełniają określone kryteria. Decyzja ta budzi jednak kontrowersje zarówno wśród polityków, jak i społeczeństwa, które obawia się wzrostu recydywy oraz pogorszenia poczucia bezpieczeństwa w lokalnych społecznościach. Nowe przepisy umożliwiają zwolnienie więźniów już po odbyciu czterdziestu procent kary, a nie tak jak dotychczas pięćdziesiąt procent. Wcześniejsze opuszczenie zakładu karnego nie dotyczy jednak skazanych za przestępstwa seksualne ani przemoc domową. Proces uwalniania więźniów będzie przebiegał w trzech etapach w ciągu sześciu tygodni. Minister Sprawiedliwości Angela Constance podkreśla, że jest to niezbędny krok w celu zapewnienia miejsc dla osób stanowiących największe zagrożenie dla społeczeństwa oraz poprawy warunków w przepełnionych zakładach karnych. Problem przeludnienia więzień w Szkocji nie jest nowy. W ubiegłym roku podobne działania doprowadziły do przedtermini-, przedterminowego zwolnienia czterystu siedemdziesięciu siedmiu więźniów, jednak w krótkim czasie liczba osadzonych ponownie wzrosła. Z danych Scottish Prison Service wynika, że sześćdziesiąt jeden z nich wróciło do więzienia jeszcze przed pierwotnym terminem zakończenia pierwszej kary. Rząd szkocki zapewnia jednak, że obecny program pomoże zmniejszyć liczbę więźniów o około pięć procent i przyniesie bardziej trwałe efekty. Organizacje zajmujące się wsparciem ofiar przestępstw, takie jak Victim Support Scotland, apelują do poszkodowanych o zapisanie się do systemu powiadamiania o przedterminowym zwolnieniu sprawców. Według przedstawicieli V S S zaledwie niewielka część pokrzywdzonych korzysta z tego rozwiązania, co może powodować niepotrzebny stres i poczucie zagrożenia wśród ofiar. Władze więzienne starają się zapewnić, że proces zwolnień będzie przeprowadzony z uwzględnieniem bezpieczeństwa społeczeństwa. Politycy i eksperci zajmujący się reformą wymiaru sprawiedliwości mają podzielone opinie na temat przedterminowych zwolnień. Niektórzy krytykują rząd za niewystarczające inwestycje w nowe placówki oraz brak skutecznych rozwiązań długofalowych. Z kolei zwolennicy reformy twierdzą, że nadmierne stosowanie kar pozbawienia wolności nie rozwiązuje problemów społecznych, a alternatywne metody takie jak prace społeczne czy nadzór kuratorski mogą przynieść lepsze rezultaty. Debata na temat przyszłości szkockiego systemu penitencjarnego z pewnością jeszcze długo nie zostanie zakończona. Minister obrony Wielkiej Brytanii ogłosił największą od ponad pięćdziesięciu lat reformę dotyczącą sił wojskowych oraz obronności. Ma to być odpowiedź na obecnie napiętą sytuację globalną i amerykańską zmianę taktyki. Jak informują media, brytyjski minister obrony narodowej John Healey zapowiedział gruntowną reformę sił zbrojnych, która ma dostosować ją do współczesnych wyzwań i zwiększyć gotowość bojową. Reforma ta obejmie zmiany strukturalne w Ministerstwie Obrony Narodowej, które mają na celu uproszczenie procesów decyzyjnych i poprawę efektywności zarządzania budżetem. Nowa struktura dowodzenia w Ministerstwie Obrony ma zapewnić większą przejrzystość i skuteczność działania. Healey podkreślił, że kluczowym celem zmian jest skoncentrowanie się na realnych zdolnościach bojowych oraz odstraszaniu potencjalnych przeciwników. Jego zdaniem dotychczasowe reformy prowadzone przez poprzedni rząd nie spełniły pokładanych w nich oczekiwań. Jednym z kluczowych elementów reformy będzie powołanie nowego dyrektora do spraw uzbrojenia, który będzie zarządzał budżetem o wartości dwudziestu miliardów funtów. Jego zadaniem będzie nie tylko modernizacja arsenału brytyjskiego, ale również rozwój krajowego przemysłu obronnego, co ma stworzyć nowe miejsca pracy i zwiększyć niezależność produkcyjną Wielkiej Brytanii. Kolejnym istotnym krokiem będzie ograniczenie liczby niezależnych zarządów budżetowych w M O N ie z dziesięciu do czterech. Ponadto zostaną wprowadzone trzy nowe kategorie budżetowe, takie jak gotowość bojowa, operacje oraz inwestycje. Nowy model zarządzania ma zapewnić lepsze wykorzystanie środków finansowych i skuteczniejsze planowanie strategiczne. Keir Starmer jest obecnie jednym z najgorzej ocenianych brytyjskich premierów. Jeśli chodzi o zaufanie, obecnie wyprzedza go nawet kontrowersyjny Boris Johnson. Jak podaje The Independent, popularność Keira Starmera jako premiera gwałtownie spadła, co wykazał najnowszy sondaż przeprowadzony przez YouGov. Obecne wyniki pokazują, że jest on oceniany gorzej niż Boris Johnson, mimo kontrowersji towarzyszących kadencji Johnsona. Starmer znalazł się w niechlubnej czołówce najgorzej ocenianych premierów ostatnich dekad. W zestawieniu najnowszych premierów Starmer wyprzedza jedynie Liz Truss, której krótka i burzliwa kadencja zakończyła się po zaledwie kilku tygodniach.
Jego notowania są znacznie niższe niż w przypadku takich polityków jak David Cameron, Tony Blair czy Margaret Thatcher, którzy nadal pozostają popularni w opinii publicznej. Jednym z bardziej niepokojących sygnałów dla Partii Pracy jest fakt, że według sondażu aż czterdzieści pięć procent ankietowanych uważa, że Blair sprawował urząd lepiej niż obecny premier. Nawet Gordon Brown, który nie cieszył się dużą popularnością w czasie swojej kadencji, jest postrzegany korzystniej niż Starmer z przewagą czterdziestu dwóch do dwunastu procent. Thatcher wciąż budzi duże emocje, ale nawet ona jest oceniana lepiej niż Starmer. czterdzieści cztery procent badanych uważa, że jej rządy były skuteczniejsze. Co więcej, Boris Johnson mimo skandalu związanego z lockdownem nadal uzyskuje lepsze wyniki w sondażach niż obecny lider Partii Pracy. Po spektakularnym zwycięstwie w zeszłorocznych lipcowych wyborach Partia Pracy zmaga się z licznymi problemami. Z tym, w tym, przepraszam, z aferą dotyczącą przyjmowania prezentów, protestami rolników oraz kontrowersjami wokół budżetu. Według badania Techni U K ugrupowanie Starmera zwiększyło swoje poparcie do dwudziestu sześciu procent, podczas gdy partia konserwatywna pod wodzą Kemi Badenoch spadła do dwudziestu dwóch procent. Reform U K kierowana przez Nigela Farage'a utrzymuje stabilne dwadzieścia pięć procent poparcia i wyprzedza torysów o trzy punkty procentowe. Podana, słuchajcie, została liczba miast i dzielnic, w których dochodzi najczęściej do brutalnych przestępstw, co potwierdziły również policyjne dane. Daily Mail informuje, że Wielka Brytania od lat zmaga się z rosnącym poziomem przestępczości, a niektóre rejony Anglii i Walii stały się szczególnie znane z powodu wysokiej liczby brutalnych ataków, zwłaszcza z nożem i napaści na tle seksualnym. Statystyki pokazują, że niektóre dzielnice miast są znacznie bardziej narażone na przemoc niż inne, co budzi niepokój mieszkańców i lokalnych władz. Na czele miejsc z największą liczbą przestępstw znajduje się Birmingham, a konkretnie New Street. Ten obszar, będący kluczowym punktem transportowym miasta, odnotował w ubiegłym roku alarmująco wysoką liczbę zgłoszeń dotyczących przemocy fizycznej i napaści seksualnych. Wiele z tych incydentów miało miejsce w przestrzeniach publicznych, gdzie codziennie przemieszcza się tysiące osób. Równie niepokojąca sytuacja panuje w Doncaster, gdzie brutalne przestępstwa stanowią poważny problem. Wysoki poziom agresji, w tym liczne ataki nożowników, sprawia, że wielu mieszkańców unika po zmroku niektórych części miasta. Ofiarami przemocy padają zarówno młodzi ludzie, jak i dorośli, a przypadki tragicznych zabójstw wywołały burzliwą debatę na temat skuteczności działań policji i rządu. Wysoki poziom przestępczości dotyka także centrum Londynu, w tym okolice Leicester Square. Rejon ten, znany z licznych atrakcji turystycznych i ruchliwego życia nocnego, stał się miejscem, gdzie często dochodzi do napaści i rozbojów. Wiele z tych zdarzeń to wyniki konfrontacji między gangami, ale ofiarami stają się także przypadkowi przechodni turyści. Nie tylko duże miasta zmagają się z problemem przemocy.
Miejsca takie jak Newcastle, Brighton czy Liverpool również odnotowują znaczący wzrost liczby przestępstw. W tych miastach ataki często mają miejsce w pobliżu stacji kolejowych i w popularnych centrach rozrywki, gdzie gromadzą się zarówno miejscowi, jak i turyści. Policja i władze lokalne podejmują różne działania, aby zmniejszyć poziom przestępczości. Jednak wyzwania są ogromne. Wprowadzenie większej liczby patroli policyjnych, monitoring miejski i surowsze kary dla sprawców to tylko niektóre z proponowanych rozwiązań. Wiele osób domaga się także lepszej kontroli nad dostępem do broni białej, która często używana jest podczas ataków. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o wiadomości z Wielkiej Brytanii, jakie dla Was przygotowałem. Dajcie proszę znać, czy zależy Wam na oprawie graficznej, gdzie wstawiam różne migawki oraz krótkie filmiki, czy też wolicie, kiedy po prostu opowiadam Wam informacje, jakie odnalazłem i skupiam się na treści bardziej tej merytorycznej, aniżeli na oprawie graficznej. Jeżeli to drugie, to wówczas będę mógł robić krótsze odcinki i po prostu podawać Wam informacje częściej. Jeżeli natomiast chcecie, aby nagrania były bardziej interesujące wizualnie, no to wtedy będą on, będę, to wtedy będę, przepraszam, w stanie tylko robić takie nagrania raz w tygodniu, ponieważ sama obróbka, dodawanie zdjęć, wyszukiwanie filmików i tak dalej, no jest dość pracochłonna i zajmuje mi po prostu bardzo dużo czasu. Także dajcie znać, którą z tych dwóch opcji wolicie. Jak zwykle oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, polubienia dzisiejszego odcinka, podania go dalej, tak aby jak najwięcej ludzi mogło mnie obejrzeć i oczywiście pozostawienia komentarza. Z mojej strony na dzisiaj to tyle, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem na kanale Stacja Emigracja, najlepszym kanale poświęconym wyjazdom z Polski oraz życiu w Wielkiej Brytanii. Trzymajcie się ciepło, cześć!